Witam osoby spod znaku lwa. Zaraz wykonamy czytanie dotyczące dwóch kolejnych ostatnich tygodni czerwca. Albo jeżeli Państwo macie jakieś pytanie dotyczące konkretnej sprawy, to proszę, można za-, proszę zapytać. Dwie pierwsze karty, które wypadły, oznaczają, że jest, jest jakaś sytuacja teraz, jest jakaś sytuacja w Państwa życiu, kiedy można się cieszyć z jakiegoś sukcesu. Szóstka buław i królowa y, kielichów oznacza właśnie radość, takie uczucia właśnie bardzo, mm, bardzo pozytywne, takie wypełniające serce taką właśnie miłością i wdzięcznością. I może być to związane z, z jakąś sytuacją, która zakończyła się bardzo pomyślnie. Zakończyła się sukcesem, jakąś wygraną, jakimś... Kiedy ludzie, jest, kiedy jesteś teraz tak jakby osobą, która jest tak jakby w centrum. Ludzie tak jakby cię obserwują, widzą twój sukces. Być może niektórzy są zazdrośni. I jest to ewidentnie ten czas takiego właśnie ekscytacji, cieszenia się z tego życia. Czy jest to może jakiś, jakaś podróż, czy, czy cokolwiek, co jest twoją wygraną, twoją radością. Jest dużo takiej ekscytacji w tym, radości takiej z wdzięcznością. Takiej właśnie ta, ta energia to pokazuje taką bardzo dobrą, ale też spokojną energię, która jest związana z jakiegoś, jakiegoś rodzaju mm, wydarzeniem. Zobaczmy dalej.
Jest jakaś energia taka, widać tu energię takiego spokoju, tak jak już wcześniej wspominałam. Moment, kiedy można w jakiś sposób się odizolować też, odpocząć. Kiedy te mm, jakieś emocje są na takim poziomie równowagi. I ten stan pozwala na jakieś większe przemyślenia, być może przemyślenia dotyczące swojej osoby, duchowości, jakichś wewnętrznych przeżyć, być może emocji, przeanalizowania swojej osoby, swoich, tego, jacy jesteśmy. Ale jest poczucie po jakimś czymś, co było może bardziej emocjonalne, to teraz jest ten czas na taką ekspresję, znaczy ekspresję, na taką refleksję, przepraszam. I uświadomienie sobie niektórych rzeczy. Ale tak jak mówię, to jest związane z wnętrzem, z wewnętrznym światem, że ta być może refleksja jest związana z jakimiś, jakąś przemianą. Karta, która się odwróciła, jest to cesarz. Jest świadomość tego, że masz poczucie jakiejś takiej stabilizacji, którą udało ci się zdobyć poprzez swoją ciężką pracę, wiedzę, doświadczenie. Ta pozycja, na której jesteś, daje ci satysfakcję. Bo wiesz, masz świadomość, co osiągnęłeś, osiągnęłaś. I to wszystko dzięki tej umiejętności i odwadze podejmowania ryzyka. Z pewnością jest to tak jakby też ym, duchowe przeżycie. Ta cała sytuacja. Ten świat, w którym się obracasz, w którym y, operujesz, nad którym tak jakby masz swoją, mm, nie chcę powiedzieć władzę, no ale jakiś taki wpływ, to tak naprawdę to jest, y, masz to tak jakby bardzo dobrze zorganizowane.
I to daje ci właśnie poczucie takiego stabilizacji. Ale mówię, i taką władzę, jakąś taką, taki power, taki poczucie i świadomość, kim jesteś. Podświadomie jest też ym, jakaś taka y, chęć ruszenia do przodu, podejmowania kolejnych decyzji, działania, a także zostawienia czegoś y, i przejścia dalej. I tutaj podświadomie tak jakby mm, jest ta chęć właśnie takiego ruszenia, tak? Ale też trzeba mieć, y, uważać na, aby mm, w jakiś sposób nie wypaść z toru, aby po prostu mieć ten balans, prawda? Kolejną kartą jest y, karta sto cztery buław. I tutaj mówię, ta karta ewidentnie pokazuje, że najbliższa przeszłość była też taka y, powiązana z jakimś świętowaniem. Czyli tu był jakiś, jakiś sukces, być może jakieś wydarzenie rodzinne, czy spotkanie rodzinne, czy gronie znajomych, przyjaciół, świętowanie czegoś może to oznaczać. Ale tak jak mówię, też jakieś bardzo pomyślne y, sprawy, jeśli chodzi o zawodowe, czy jakieś na przykład załatwienie, czy jakaś umowa, jakaś coś, coś, umowa między ludźmi, być może jakieś kontakty między ludźmi bardzo fajne, bardzo pomyślne, jakieś ym, wymiana jakiejś informacji, która była bardzo ciekawa. Spotykanie się z ludźmi, to ten, ten czas był bardzo mm, taki korzystny, ale i w jakiś sposób taki, który dawał przyjemność, taką właśnie rozrywkę. Odwróciło się coś tak. Koło fortuny. Więc najbliższa przyszłość będzie zmiana. Być może wybór. Staniesz przed wyborem. I pamiętajmy, że koło fortuny to jest jakby good luck or bad luck. Czyli to w zależności od tego, jakie podjęliśmy wcześniej decyzje, Jak kołem zakręciliśmy, to jakby taka karma, można powiedzieć, tak? To nam przyniesie to szczęście. I ja myślę, że zobaczymy jeszcze na koniec, jaki będzie rezultat tego, tej sprawy, ale myślę, że ta zmiana będzie jakimś przełomem. Jeżeli chodzi o twoją, o twoją postawę w takim do, do, życia, do świata fizycznego, twoja taka, jak cię ludzie widzą, jak, jaką prezentujesz postawę, to tutaj jest, widać, że masz taką y, właśnie cały czas tą presję podejmowania decyzji, być może y, pokazuje, właśnie musisz pokazać sobą, swoją, y, swoją postawą, że potrafisz y, podejmować właściwe decyzje. Od ciebie zależy dużo. I widząc dużo, dużo opcji, tak jakby ty widzisz dużo możliwości dookoła siebie, widzisz dużo ludzi potencjalnych, z którymi mają jakiś potencjał. Zauważasz właśnie różne ciekawe rzeczy, które mogą przynieść coś korzystnego, bardzo ciekawego w przyszłości. Ale trzeba pamiętać, że zanim wejdzie się w coś, zainwestuje się, trzeba sprawdzić dokładnie to źródło w jakichś innych, w innych miejscach. Być może doczytać, dopytać opinii innych ludzi. W przeszłości sprawdzić na przykład, jak ta osoba, czy firma, czy cokolwiek, jak funkcjonowała. Kolejna karta, dwie wypadły, to jest yy, pokazanie tak jakby, że twoje środowisko, twoje otoczenie w jakimś sensie być może to właśnie docenia to, że widać tutaj yy, jest jakaś młoda osoba, która tak naprawdę w jakiś sposób potrzebuje właśnie pomocy, wskazania jakiejś drogi, czy pokazania jej, jak można coś zrobić, jak można w jakiś sposób zarobić pieniądze, czy jak można y, wybrać jakąś swoją właśnie, swoje zajęcie, jakiś swój, jakąś formę y, na życie, tak? Jakiś sposób, sposób na życie. Ja myślę, że ludzie właśnie po, potrzebują twojej pomocy, jakiejś formie rady, czy jakiejś innej pomocy, która będzie... Myślę, że ludzie właśnie otrzymują od ciebie tą. Czy jest to jakaś młoda osoba, czy może twoje dziecko.
Czy ty jesteś taką młodą osobą? Myślę, że ty jesteś taką osobą, która właśnie y, pomaga w różny sposób. Kolejna karta wskazuje, że w głębi duszy, w głębi serca pragniesz jakiegoś takiego, czy to chodzi o związek, czy może partnera, czy to chodzi o jakieś yy, umowę, czy jakieś takie porozumienie. Czy to będzie w sprawach uczuciowych, czy to będzie w sprawach yy, finansowych, biznesowych, jakieś porozumienie. Chcesz, aby coś zostało yy, w jakiś sposób rozsądzone, ale też może właśnie to być taka potrzeba, chęć, yy, aby mieć jakąś taką bratnią duszę, osobę, która będzie cię rozumiała i będzie cię wspierała, będzie tak jakby uczestniczyła z tobą w tym procesie tworzenia tego kawałka świata, który chcesz stworzyć, upiększyć. Karta, która jest kartą jakby rezultatem, to, to jest karta, która mówi o tym właśnie chęci poznawania, takiej chęci mm, jakiejś doświadczenia jakiejś pasji, jakichś takich emocji. Rozjaśnijmy troszeczkę tą kartę. O jaką emocję tu chodzi, o jakie potrzeby emocjonalne, nie, nie to, że emocjonalne, ale jakieś mm, związane z jakąś pasją. Jakiś początek. Być może będzie tu właśnie ostatecznie jakiś początek czegoś bardzo pasjonującego, co poz- pozwoli ci wybrać, dokonać wyboru. I właśnie to, to będzie sprawi, że poczujesz tą pasję. Co będzie bliskie twojemu sercu. Chwileczkę, karta uciekła. Teraz wyciągniemy trzy karty z kart. Z tych, z tej talii wyciągniemy trzy karty, aby uzyskać jakąś wskazówkę, yy, informację dotyczącą tej sytuacji. I znowu wyszła trójka pucharów, dziesiątka mieczy i szóstka monet.
I na pewno jakiś takie, taki stan, yy, stan jakiś taki może, no to z tych kart wyczuwam coś takiego, że jest jakieś yy, uczucie w tobie, ale to chodzi, mi się wydaje, że bardziej jest związane z, yy, z jakimiś może przeszłymi doświadczeniami, które w jakiś sposób były blokadą. I co to te, te doświadczenia te, te yy, spowodowały, że chwileczkę. Wyjaśnijmy jeszcze, co oznacza, co oznacza ta dziesiątka mieczy. No tutaj wyszło, że dwie dziesiątki wyszły, że jest na pewno jakiś już taki etap, yy, może nie etap, ale stan twój taki bardziej wewnętrzny. Kiedy też masz jakąś taką, taką, to jest bardzo ciekawe, jakąś taką już taką chęć, aby coś się zakończyło, że to jest taki już yy, najwyższy chyba czas, aby coś zmienić. I ta zmiana nastąpi, ponieważ dziesiątka mieczy świadczy o tym, że ten stan, który jest, to jest ten taki by już najgorsze, co można sobie wyobrazić, jeżeli masz w sobie jakąś taką y, y, potrzebę zmiany. To ta zmiana jest właśnie już w drodze. Ponieważ, tak jak mówię, potrzebujesz jakiegoś takiego mm, czasu, aby ten cały stres, który gdzieś w tobie wewnątrz jest, jakieś takie y, emocje, które zalegały już od jakiegoś dłuższego czasu. I, i te emocje w jakiś sposób muszą się uwolnić. I być może, że to będzie związane z jakimś, z jakimś kompromisem. I być może ten kompromis nie będzie aż tak do końca to porozumienie jakieś yy, satysfakcjonujące, ale już będzie coś, coś, co w jakimś sensie uwolni cię właśnie. Da ci już to poczucie takiego, że będziesz mógł odetchnąć. Będzie to zadowolenie, będzie ten taki element, który Krok do przodu, że tak powiem, pozytywny w tej sprawie. I całe to napięcie, ten czas jakiegoś takiego stresującego, yy, takiego poczucia wewnątrz, bo to jest wszystko bardziej takie wewnętrzne twoje, yy, jakieś emocjonalne. I tak jak mówię, to co nastąpi, czy to będzie właśnie jakaś pomoc, czy być może właśnie jakaś porozumienie, ale tak jak mówię, mając jeszcze, będziesz mieć w środku poczucie, że zasługujesz na więcej, ale to i tak już będzie jakimś, yy, przyniesie jakąś ulgę. W tej konkretnej jakiejś sytuacji jeszcze. No to, to co wyszło w, pod koniec, to tak jak mówię, trochę mnie zaskoczyło, ale tak jak mówię, jakaś taka dosyć sprawa może, która w ogóle była, jest z przeszłości. Yy, teraz wyciągnę mi jedną kartę z kart anielskich. Osoby spod znaku lwa. Karta, która jest kartą, aby pamiętać, że jesteśmy warci tego, co najlepsze. Każdy z nas. Musimy mieć, znać swoją wartość. I, i tak jak mówię, czasami mamy gdzieś w życiu jakieś takie poczucie, że, yy, że jesteśmy, nie wiem, może że nie możemy, nie potrafimy, być może także jest to związane z jakimiś lękami, z ym, poczuciem ym, braku wiary w siebie. I przez to na przykład możemy myśleć, że nie wiem, nie zasługujemy na lepszego partnera, czy nie zasługujemy na, na, na jakąś wspaniałą miłość, czy może na, na nową miłość, czy na przykład na tą osobę, bo ona jest taka piękna i wspaniała. Ale musimy wiedzieć, że jesteśmy, tak jak mówię, istotami stworzonymi przez Boga, nie wiem, przez wszechświat, jak kto woli, w kto co wierzy, prawda? I to, co nas stworzyło, stworzyło nas w idealnej postaci, ze wszystkimi możliwościami i wszystkimi zdolnościami, które są nam potrzebne, aby się realizować i być szczęśliwym w tym życiu.
Dlatego miejmy dla siebie miłość, wiarę, szacunek, akceptację. Kiedy stoimy przed lusterkiem, akceptujmy tacy, jacy jesteśmy. Nikt nie jest idealny, ale każdy jest indywidualistą, jest kimś indywidualnym, niepowtarzalnym na tym świecie. I przez to niezwykłym. Miejmy tego świadomość. Dlatego bardzo ważne jest, aby znać sobą swoją wartość. Mając taką, takie poczucie, że jesteśmy sobą, po prostu jesteśmy sobą i staramy się reprezentować dobro, miłość. I wtedy nasza postawa będzie także dobrze odbierana przez innych. I każdy będzie, będzie widział, że znamy swoją wartość. Nie będzie w stanie, jeżeli ktoś zobaczy, przecież jest czasami tak w życiu, że szczególnie widzę to wśród młodych ludzi, że czasami potrafią, jeżeli wyczują na przykład, że jest jakaś jedna osoba na przykład w klasie, że jest słabsza, to potrafią w jakiś sposób jeszcze, jak to zauważą, to potrafią to wykorzystywać i tak jakby dokuczać tej osobie. Ale właśnie to jest, jeżeli pokażemy sobą, że jesteśmy jacyś, nie wiem, nieśmiali czy cokolwiek, to ludzie to wykorzystają. Co niektórzy. Dlatego pamiętajmy, jesteśmy jedyni w swoim rodzaju. Niesamowici. Na tym zakończę dzisiejsze czytanie. Bardzo dziękuję za, za obejrzenie. Zachęcam do obejrzenia filmiku, który gdzieś tutaj link wrzucę na screenie, gdzie tłumaczę zasadę lustra, jak kontrolować swoją rzeczywistość. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo serdecznie i do zobaczenia.